Cześć, siemko, witajcie w tym bardzo serdecznie w nowej grze u mnie na kanale w Euro Truck Simulator 2. Co? A na samym wstępie zostawcie 30 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej pięknej gry. Co? Zostawcie tego subika, bo lecimy po 1700 subskrypcji do końca roku i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób i napisz hashtag nowa gra, a ja wam przypnę serduszko i po prostu widzowie co? Mamy traskę zimową, co? Oczywiście już zaczniemy jechać, jak widzicie mamy 204 kilometry. Tutaj sobie zatrzymamy, dobra, tutaj przejeżdżamy. Co? Oczywiście sobie jedziemy powoli, jak widzicie mamy śnieg. Tutaj mamy zestaw, jak widzicie mamy długi, nie wiem. Co? Z której kamery tutaj jechać? Sam nie wiem, dobra, to pojedziemy z pierwszej, potem sobie pojedziemy z drugiej, to jest... Nie patrzymy na światło, jedziemy byle jak oczywiście, bo o to w tej grze oczywiście chodzi, no, żeby jeździć byle jak, żeby wypadki spowodować, nie wiem, zderzyć się z pociągiem, co, wypadek samochodem, przewrócić tira, co tutaj jeszcze jest, co, uszkodzić naczepę, no i nie wiem, nie wiem po prostu co powiedzieć dalej, no. Oczywiście to jest pierwszy odcinek, więc wybaczcie mi, że jestem taki mało rozgadany. Patrzcie, i o tym mowa, i jedziemy, o. I byle jak, i... O matko. Ślisko na drodze, 202 km mamy do przejechania oczywiście, więc mam nadzieję, że przejedziemy w tym odcinku cali i zdrowi. Mamy 1% uszkodzenia ciężarówki, 0% naczepy i mamy 0% ładuneczku. O matko, trzeba na minimapkę włączyć, dobra. Co, oczywiście sobie jedziemy. Autostradką pewno będziemy jechać tak jak zawsze, więc... A, dobra, światło sobie włączymy, żeby zaraz mandatu nie dostać, bo w tej grze można dostać mandat. Jakby tak w farmingu było, no to ja na każdej serii bym taki mandat dostał, żebyśmy na każdej serii zbankrutowali, ale to oczywiście nie farming, tylko gra Euro Truck Simulator 2. No. Mamy, tutaj jedziemy, dobra, tutaj chyba jest autostrada, nie, My tu chyba w Niemczech jesteśmy, z tego się co nie mylę, ale mogę się mylić oczywiście, więc no, co? Oczywiście jedziemy, mamy noc, mamy 100, Matko Boska, jak te kilometry szybko lecą moim zdaniem, więc trochę za szybko. My to zaraz robimy, nie wiem, w 10 minut tą traskę, ale może to i dobrze, bo co święta życzę oczywiście wam wesołych świąt Bożego Narodzenia. W pierwszy dzień świąt wy to oglądacie, więc no. Oczywiście jedziemy, światło, mamy noc, nic oczywiście na to nie poradzę, no niestety, mamy, ty, trochę za ciemno mamy, a dobra, oczywiście to jest zima, zapomniałem, że w zimę mamy ciemno już o 5, więc no, niestety, ale jak widzę, to te kilometry szybko robimy, żeby zaraz nie skończyć tej całej trasy, nie wiem, ale to może to i dobrze, co? Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli więcej takich odcinków na moim kanale z tej gry, bo mi się wydaje, że będzie więcej odcinków, ale już nie samemu, tylko... A w sumie zapraszam już na odcinek 30 grudnia, bo tam się sporo dowiecie, z kim będzie ten, no. Po prostu mogę wam powiedzieć, że w sumie tam też nie będę mówił z kim będę miał, po prostu będzie nowy, po prostu będzie tworzę nowy projekt już od grudnia po prostu, więc no. Tyle wam mogę powiedzieć z pewnymi osobami to tworzę, więc no. Ale na dalsze wiadomości zapraszam na odcinek z 30 grudnia, więc to co? Sobie jedziemy, mamy 140 km do przyjechania, więc nie jest tak mało, ale widzę, że szybko to zrobimy, ale to może to i dobrze, bo nikt nie ma czasu oczywiście oglądać ten w święta 20-minutowego odcineczka, więc nawet nie wiem, co tu gadać tak naprawdę w tym odcinku, bo to jest gra Euro Truck Simulator, tutaj się nic nie dzieje, oczywiście wieziemy chłodnicę, tutaj wyprzedzamy tego tira, bo tutaj nie ma co ten jechać za tym tirem, bo ten tir nie wiem ile on jedzie, ale z 8 dych na pewno jedzie, a my jedziemy 92 km, więc no. Oczywiście tutaj ja wyłączyłem spanie w tej grze i wyłączyłem też mandaty za prędkość, bo jak ja bym tutaj miał włączone mandaty, no to ja bym takie kary tutaj dostawał, że nie chcę oczywiście nic mówić, co. Sobie jedziemy, 106 km mamy, Matko Boska, jak my to przejedziemy, nie wiem, w 7 minut, to więc no. Jedziemy sobie, ciekawe kiedy będzie ten, jeszcze trochę zostało do dnia, ale to Będzie przynajmniej, mam nadzieję, że będziecie to fajnie oglądać, bo nie wiem, jak to ten OBS to widzi, czy widzi to dobrze, czy wy widzicie takie same ciemno jak ja, czy wy widzicie ciemniej. Ale to zobaczę oczywiście po nagraniu, zobaczę to, może trochę rozjaśnię to ten w montażu, więc może czekajcie, mamy paliwo, mamy, dobra, starczy nam. Starczy nam paliwa, więc nie będziemy zajeżdżać na stację, no bo nie ma po co. Chyba nam starczy paliwa do końca, jak tutaj, Matko Boska, jak my szybko tutaj jedziemy tutaj. I co? Tutaj sobie jedziemy, też napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli odcinki za dnia, czy w nocy byście chcieli odcinki z tej gry, bo też to jest dla mnie ważne, bo nie wiem wam, kiedy ja mam to nagrywać tak naprawdę, bo w nocy też fajnie zrobić odcinek z tej gry, bo teraz na przykład... Aha. A ja wam mówiłem, że przekroczyłem prędkość, a chyba... A, dobra. To nie na tym save'ie, dobra widzowie. To nie na tym save'ie, tutaj na tym save'ie nie wyłączałem jak to mandatów i spania. Tutaj oczywiście wyprzedzamy, tutaj dobra. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie będzie żadnych wypadków już w pierwszym odcinku, bo trochę taka lipa by była, wam powiem. Ale to patrzcie, teraz tak, dobra, kosimy to. Jedziemy tutaj. 51 km nam zostało, więc trochę lipka będzie. Co tutaj ten? Jedziemy sobie, tak patrzę, to walnęliśmy prawie, ale to mniejsza o to, dobra. Jedziemy 43 km, ja sobie widzowie sobie spojrzę na coś. Aha, dobra, to fajnie. Mamy 41 km nam zostało, więc zajebiście. Tutaj nic nie jedzie, z tyłu nic nie jedzie. W sumie jakby jechało, no to i tak byśmy jechali byle jak oczywiście, bo tutaj też napiszcie, czy mam grać tutaj realnie, jeździć tirem, czy mam grać nierealnie, czy tak średnio mam grać realnie. W sumie w kolejnym odcinku z tej gry, no to będę grał z osobami, więc no, co. Ale ile to będzie osób, no to dowiecie się, tak jak mówiłem, 30 grudnia na odcinku z podsumowania roku. Tyle wam mogę powiedzieć, więc no. No i co, oczywiście sobie jedziemy, my za chwilę tutaj skręcamy, 27 km mamy, więc no, trochę szybko nam to zajęło, ale dobra.
O matko boska, ślisko na tej drodze. Jak widzicie, mamy oczywiście zimę tutaj, bo żeby był tutaj klimat, no. Co? Jedziemy tutaj. Ale tu fajnie to wygląda ogólnie, matko boska. Tutaj fajnie to wygląda, 17 km nam jeszcze zostało do celu, a my przejechaliśmy to praktycznie w 11 minut, więc no, odcineczka, więc no, szybko to teraz mija, ale jak będę chyba nagrywał, jak będziemy chyba nagrywać, no to będziemy to robić, nie wiem, z 500 km trasy, ale to już będzie oczywiście konwój, więc no, będziemy grać na konwoju. Ja muszę oczywiście sobie dodatki do ETS-a kupić, bo nie mam dodatków, ale to się na spokojnie kupi te dodatki, bo fajnie się grało na dodatkach, bo ten... Co sobie dojeżdżamy tutaj, patrzcie, patrzcie teraz. Pach. Co jest? W końcu mogę sobie robić tak, a nie tak jak w farmingu grać realnie, no. Co? Tutaj Matko Boska, jakie uszkodzenie ciężarówki, 15% ma. Dobra, jedziemy tutaj, wjeżdżamy, dojechaliśmy do celu. Wjeżdżamy sobie tu, tu musi być coś takiego, dobra. I gdzie to postawić? Aha, to będzie tutaj sobie tak, czekajcie, ja sobie włączę drugą kamerę i sobie pojedziemy coś takiego, dobra. Coś takiego tu. Dobra, co tak. Tak, dobra. Do przodu jeszcze muszę ruszyć i dobra, te naciskamy. Rozprzęglanie, ile z tego zarobimy? Doskonale. 5000. Fajnie, ogólnie to co? Od razu widzowie sobie ulepszę, bo to brak, tutaj zrobimy coś takiego. Ulepszymy to mail. Tutaj to nie, tutaj nie chcę. Tutaj w zdolności i sobie od razu ulepszymy długodystansowiec. Co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Napiszcie, co o tej grze sądzicie i czy mam nagrywać dalej z tej gry odcinki, czy nie, więc co? Napiszcie po prostu w komentarzu. No i co? W tym odcinku życzę wam wesołych świąt Bożego Narodzenia. Nie więc co? Na razie, cześć.